mkszaglebie.pl. To my, wierni kibice Zagłębia.
42. odcinek podcastu MKSTalk. Czas omówić szerzej kampanię 2022-2023 w wykonaniu Zagłębia Lubin. Przy mikrofonach Filip Trokielewicz oraz naszym gościem jest również dziennikarz tygodnika Piłka Nożna Paweł Gołaszewski.
Paweł Junory.
Witamy Cię, Paweł.
Dzień dobry, cześć, kłaniam się.
Panowie, słodko-gorzki, z akcentem na tę gorzkość był miniony sezon w wykonaniu Zagłębia Lubin. Fatalna jesień, kiedy kompletnie nic się nie zgadzało. Pamiętamy tę serię 5 ligowych przegranych z rzędu, kiedy widmo spadku naprawdę zajrzało Miedziowym w oczy. Łącznie 6 wówczas porażek, wliczając w to blamaż z Motorem Lublin w Pucharze Polski, ale tak odbijając piłeczkę i odwracając tę kartę, można powiedzieć, że na wiosnę naprawdę uderzające jest to, co udało się zrobić Waldemarowi Fornalikowi, bo raz na grę Zagłębia Lubin patrzyło się naprawdę przyjemnie. Średnia punktowa była, myślę, że w porządku, biorąc pod uwagę obecny potencjał tego zespołu, ale też tak porównując pracę trenera Piotra Stokowca z tym, co właśnie zrobił trener Fornalik, no to wypada wyrazy uznania złożyć na ręce obecnego szkoleniowca Lubinian i ja jestem ciekaw waszej perspektywy, z czego wy zapamiętacie Zagłębie Lubin z tego minionego sezonu, czy raczej z tych pozytywnych, czy negatywnych. Może najpierw oddamy głos naszemu gościowi, Paweł Gołaszewski.
No, <laughs> wypuściłeś mnie w bardzo trudne pytanie, bo my w Polsce bardzo często postrzegamy pewne rzeczy przez pryzmat ostatnich tygodni, a te ostatnie tygodnie dla Zagłębia Lubin były niezwykle udane, bo tak odbieram jednak ten czas chyba od tego remisu z Koroną Kielce. To był taki, myślę, że moment zwrotny, bo tam też była, mówiłeś o tej serii jesiennej, ale i wiosną też ta seria meczów bez zwycięstwa się zdarzyła i była ona dość długa, jednak w Kielcach przy okazji tego spotkania z Koroną widać było jednak w zawodnikach taką chęć naprawdę walki o utrzymanie naprawdę z całych sił. I tutaj trzeba oddać Waldemarowi Fornalikowi, ale też piłkarzom, że to w końcu zagrało, że to po iluś tygodniach w końcu to zagrało. Ja kiedy patrzę na końcowy wynik Zagłębia, to jest 9. miejsce, górna połowa tabeli i wydaje mi się, że patrząc na to, ile było też zmian, że ci młodzi chłopcy też bardzo odważnie wchodzili do składu, to jest taki wynik optymalny, ani za wysoko, ani za nisko, czyli taka spokojna połowa tabeli. To ja tak odbieram, patrząc na to wszystko z boku.
Ja z kolei zgodzę się z Pawłem, z tym, co powiedział przedmówca, no bo my jako kibice Zagłębia, Paweł, ty możesz z większym dystansem na to wszystko spojrzeć, ale akurat nawet myślę, że dla mnie jako kibica Zagłębia to ten sezon, to zajęte miejsce dziewiąte to jest coś optymalnego, co w pełni odzwierciedla potencjał i myślę, że bardziej możemy się cieszyć z tego miejsca niż smucić. Wiadomo, że zawsze chciałoby się więcej, no ale właśnie w odniesieniu do tego, co powiedziałeś, Pawle, to nie możemy pamiętać tylko o tej fajnej końcówce, tylko faktycznie musimy spojrzeć na cały sezon z takiej szerszej perspektywy. No i tak naprawdę stosunkowo niedawno byliśmy w dość kiepskiej sytuacji i ta kiepska sytuacja, przynajmniej tam gdzieś były jakieś punkty zaczepienia i światełko w tunelu, że może być lepiej. Tego nie widzieliśmy jesienią za kadencji Piotra Stokowca. No i tak myślę, że ten cały sezon w wykonaniu Zagłębia był dość dziwny, bo był pełen sprzeczności, takich momentów, w których <laughs> było beznadziejnie, ale na zasadzie dosłownego wytłumaczenia tego słowa, czyli no, brak nadziei, beznadziei, to myślę, że to charakteryzowało jesień szczególnie. No ale tutaj już pod batutą Waldemara Fornalika faktycznie widać było, że ta gra Zagłębia jest lepsza, że pomysł na ten zespół jakiś jest i wszystko to zmierza w dobrym kierunku. Konkludując, myślę, że tutaj to dziewiąte miejsce w pełni odzwierciedla w tym momencie potencjał Zagłębia i gdyby było niżej, tam powiedzmy jedną, dwie, trzy pozycje, nie powinniśmy się jakoś smucić. No jeśli byłoby wyżej, no to mimo tego, że tam całym sercem wspieram Zagłębie i wiadomo, że ten klub gdzieś jest dla mnie, jest mi bardzo bliski, no to jednak tak obiektywnie myślę, że ten rezultat, wyższa pozycja nie byłaby sprawiedliwa.
Zasadniczo, panowie, nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale wydaje mi się, że też patrząc na to, co się zaczęło dziać na wiosnę, wydaje mi się, że największym wyzwaniem dla sztabu szkoleniowego i trenera Waldemara Fornalika będzie takie poszukanie nowych liderów, to znaczy w kontekście tego, że w dalszym ciągu nie wiemy, co z Filipem Starzyńskim. On oczywiście ma ofertę na stole, nie wiemy, czy zostanie w Zagłębiu Lubin, ale też ci nowi liderzy na swój sposób już zaczęli się klarować, bo oczywiście oczekujemy tego, że coraz większą rolę będzie odgrywał w tym zespole Tomasz Pieńko. Kacper Chodyna zaliczył, myślę, że pomimo tego, że na niego narzekaliśmy bardzo często, bo on ma dużą łatwość w dochodzeniu do sytuacji, to marnował je, ale mimo wszystko kończy z 8 golami i 3 asystami. To jest jak na skrzydłowego dobry wynik. Jest Sokratis Dioudis, o którym Tomasz Włodarczyk bodajże pisał, że wiele wskazuje na to, że Zagłębie Lubin przedłuży kontrakt z greckim golkiperem. To również bardzo duże wzmocnienie. Dla ciebie, Paweł, to wylanie nowych fundamentów, to co się już stało, to jest taki największy pozytywny prognostyk na przyszłość. Paweł Gołaszewski.
To znaczy tych młodych piłkarzy, no tutaj Kacper Chodyna to jest taki, myślę, że lider wśród tej młodzieży, która sobie dość dobrze radziła w tym sezonie, bo naprawdę no, ja jestem osobistym fanem Łukasza Łakomego, tego jak ten chłopak się prezentuje. Ja wiem, że on też miewał gorsze mecze, ale miewał też super mecze, ale wydaje mi się, że na dzisiaj to jest taki piłkarz, na którym Zagłębie może w tym oknie transferowym zarobić naprawdę spore, spore pieniądze, bo po prostu Łukasz Łakomy ustabilizował się, ustabilizował formę, no i zbudował też swoją pozycję w Ekstraklasie. Ja wiem, że ten dorobek on ma w Kanadyjce chyba 6 czy 7 punktów, nie pamiętam, ale pamiętam, jak robiłem statystyki do piłki nożnej, wydaje mi się, że coś w tych okolicach i był jednym z lepszych pod tym względem w całej drużynie. No to Łukasz Łakomy, biorąc pod uwagę jeszcze tą liczbę kluczowych podań i tak dalej, to też jest taki piłkarz, którego mimo wszystko po tym sezonie wartość minimalnie wzrosła. Chłopak 2001 rocznik, Chodyna już jest troszeczkę bardziej doświadczony, bo ma 24 lata, ale jeszcze tak patrzę sobie na tą młodzież, no to dla mnie takim malutkim odkryciem tego sezonu to Bartłomiej Kłudka, bo to jest taki naprawdę boczny obrońca, jakich ja lubię, jakich cenię, który podłącza się do gry ofensywnej, który naprawdę nie boi się. Oczywiście w defensywie ma jeszcze sporo mankamentów, sporo do poprawy, ale no, myślę, że to przyjdzie z doświadczeniem, ale naprawdę Bartek Kłudka to też wydaje mi się piłkarz, który w perspektywie, nie wiem, najbliższych 2-3 lat też będzie poważnym kandydatem do wyjazdu. Może w jego przypadku też by coś pomogło, jak w przypadku Kacpra Chodyny, żeby go po prostu przestawić wyżej na boisku, żeby zamazać te jego niedoskonałości, które ma właśnie, jeżeli chodzi o grę w obronie.
Jeśli chodzi o tych zawodników, których Paweł wymieniłeś, to tak naprawdę fajnie, że oni już w zakończonym sezonie stanowili o sile Zagłębia. Myślę, że jeśli jakby nie staną się jakieś takie niespodziewane, negatywne rzeczy, no to będziemy mieli sporo pociechy z tych piłkarzy również w nowym sezonie, ale również spodziewam się tego, że faktycznie Łukasz Łakomy już w letnim oknie transferowym może wyfrunąć z Zagłębia i za niemałą kwotę, bo faktycznie pokazał się z dobrej strony, jest to lewonożny zawodnik o bardzo ciekawej charakterystyce i myślę, że taki typ zawodnika może być poszukiwany w tych ligach lepszych.
Znaczy, wiesz co mi dało, przepraszam Paweł, że się wtrącę, ale mi dało do myślenia zdanie Kacpra Tobiasza z Foot Trucka sprzed kilku tygodni, tam sprzed kilku miesięcy, który powiedział, że szanse na to, że ja zostanę i Łaki w Ekstraklasie, myślę, że są mniejsze niż 1%.
Jasne.
W sensie, że obaj zostaną. Z tego, co słychać, no to w Warszawie nie ma ciśnienia na sprzedaż Kacpra Tobiasza i to wcale nie musi się tak wydarzyć, że Tobiasz może odejść, a chyba Łukasz Łakomy to chciałby już też tych nowych wyzwań troszeczkę spróbować.
Jasne, tym bardziej, że też musimy mieć świadomość tego, w jakim miejscu jest Zagłębie Lubin. Zagłębie musi pokazać młodym zawodnikom, bo przecież Łukasz nie jest wychowankiem Zagłębia, został wyciągnięty z Legii, w Legii, w której był rozpatrywany w kontekście gry w pierwszym zespole już przez trenera Czesława Michniewicza, więc to też nie jest tak, że Zagłębie wyciągnęło go gdzieś tam z szafy z drugiej drużyny, tylko to był chłopak, który gdzieś już tam pomiędzy rezerwami, jeszcze chyba CLJ-ką, a pierwszym zespołem tam lawirował, więc to też transfer Łukasza Łakomego może być kolejnym takim fajnym punktem pokazującym, że dla młodych piłkarzy okej, warto pójść do Zagłębia. Tutaj na przykład zacznę sobie od rezerw, bo przecież Łukasz Łakomy nie miał łatwego wejścia, bo grał w trzecioligowych rezerwach i długo się odkręcał i przyzwyczajał do tego naszego lubińskiego powietrza. No ale może być takim fajną klamrą to wszystko spięte, że taki success story, że przychodzi młody zawodnik, najpierw cierpliwie popracuje w rezerwach, następnie zbierze trochę minut w Ekstraklasie, w kolejnym sezonie zacznie grać już tak na miarę swojego potencjału, będzie coraz częściej stanowił o sile tej drużyny i to może być bardzo dużym plusem, już tam abstrahując od kwoty odstępnego za transfer, co na pewno też pomoże drużynie, ale ten właśnie taki sukcesik w postaci dobrze poprowadzonej takiej kariery od momentu transferu do momentu kolejnego transferu może pomóc Zagłębiu. Jeśli chodzi o pozostałych liderów, mam nadzieję, że po prostu w nowym sezonie będzie to wszystko wyważone, że w ataku mamy już Kurminowskiego, że on będzie stanowił o sile, doda coś od siebie z przodu. W pomocy faktycznie wyklaruje się ktoś, kto tak jak Kacper Chodyna weźmie odpowiedzialność, da coś więcej od siebie. Mam nadzieję, że może jeszcze Damian Bohar nawiąże do dawnych czasów. Liczę na to, że taki punkt pojawi się w formacji obrony, że któryś ze stoperów, czy to będzie ktoś z obecnej kadry, czy być może jakiś transfer przychodzący, że to będzie jakiś taki silny punkt, bo jeśli uda się faktycznie to, o czym ty, Filipie, wspomniałeś, czyli podpisanie nowego kontraktu z Sokratisem Dioudisem, no to myślę, że tutaj ta jakość już została pokazana. Teraz tylko wypada nam czekać na jakieś oficjalne potwierdzenia. Myślę, że to może być, wiadomo, ciężko wróżyć, ale może być w końcu sezon taki, który choć nie znamy tego, co przyniesie przyszłość, nie wiemy, jak będzie się prezentowało Zagłębie, na którym miejscu przyszły sezon skończy, To jeśli nie wydarzą się jakieś dziwne rzeczy, to może być pierwszy sezon od dawna, w którym Zagłębie będzie w miarę poukładane na każdej kolejnej konkretnej pozycji. I to jest bardzo duży kapitał, którego wcześniej nie było.
No tak, o tym warto wspomnieć, myślę, bo w Lubinie bardzo często śmiejemy się z takiego cyklu funkcjonowania Zagłębia Lubin, że zawsze przed sezonem te nadzieje są rozbudzone, potem przychodzi jakiś mecz, po którym dostajemy kolokwialnie rzecz ujmując mokrą szmatą w twarz, no i koniec końców kończy się tak, jak się kończyły te ostatnie sezony. Wydaje mi się, panowie, że faktycznie mimo wszystko jest właśnie kilka przesłanek ku temu, że ten sezon może być lepszy. To znaczy, myślę, że powinniśmy jeszcze powiedzieć słów kilka o Dawidzie Kurminowskim, bo to jest napastnik, który wiadomo, że stracił całą jesień ze względu na kontuzję, ale na wiosnę, kiedy on już wszedł do pierwszego składu Zagłębia Lubin, no to po pierwsze pokazał taki zmysł prawdziwej dziewiątki piłkarza, którego w Zagłębiu Lubin brakowało, po drugie strzelił te cztery bardzo ważne bramki w kontekście zachowania ligowego bytu, ale też przede wszystkim był pod grą, coś, czego nie robił Rafał Adamski, czy na przykład Martin Doleżal, czy Jakub Świerczok, który kompletnie zawiódł i którego w Zagłębiu Lubin już nie ma. Paweł Gołaszewski, ciekaw jestem też twojej opinii na temat tej perspektywy Zagłębia Lubin, bo wydaje się, że sama osoba Waldemara Fornalika jest takim gwarantem stabilności tego, że ten zespół się nagle na pstryknięcie palcem nie posypie.
No, Waldemar Fornalik to jest trener, który potrafi zbudować zespół, ale też potrafi budować konkretnych piłkarzy i pokazał to zarówno w Piaście Gliwice przez te lata, no bo kto by kiedyś pomyślał, kiedy Gerard Badia przychodził do Polski, że Gerard Badia będzie topowym pomocnikiem w naszej lidze. No, piłkarz z zagranicy, jakich wiele, tak? A w tym sezonie mistrzowskim naprawdę no, wszedł na naprawdę wysoki, wysoki poziom. Tak jak sobie myślę o tym na spokojnie, to wydaje się, że ten szkielet zespołu zostanie zachowany, bo myślę, że tutaj wszyscy będziemy zgodni co do tego, że w tym momencie z pierwszej jedenastki to takim jedynym poważnym kandydatem do odejścia za fajne pieniądze jest Łukasz Łakomy. No i pewnie w perspektywie może najbliższego okienka, może kolejnego, Tomasz Pieńko. Ale wiadomo, że u niego raczej zachodni klub zapłaci bardziej za potencjał niż za umiejętności. Ale wracając, Filip, do twojego pytania, to wydaje mi się, że Zagłębie Lubin może w końcu powiedzieć, że szykuje się sezon bez większej rewolucji, że szykuje się spokój, że szykuje się raczej taki komfort pracy dla trenera i no, to jest ważne, bo nie ma się co oszukiwać. No, pracować ciągle w atmosferze takiej, kiedy no, gasisz jeden pożar, a pojawia się drugi, to nie jest nic przyjemnego. Co do Kurminowskiego, to dzisiaj chyba Piotr Burlikowski udzielił pewnie wcześniej, ale dzisiaj został opublikowany wywiad na weszło.com, że no, z Dawidem Kurminowskim Zagłębie Lubin miałoby tych punktów więcej i <laughs> jeżeli Piotr Burlikowski tak myśli, to wydaje mi się, że tak jest, tym bardziej, że ja też jestem zwolennikiem tej teorii, bo po jego golu w Poznaniu, na Lechu chyba pierwszego gola strzelił, prawda? To wtedy ja też takiego tweeta napisałem, że gdyby Dawid Kurminowski był zdrowy jesienią, to Zagłębie Lubin na pewno miałoby więcej punktów w dorobku, więc powiedzmy, że patrzymy na piłkę bardzo, bardzo podobnie. I ja sam jestem ciekaw tego, jak Waldemar Fornalik sobie to ogarnie, powiedzmy tak w cudzysłowie, na przyszły sezon, na kim jeszcze mocniej oprze te poszczególne elementy tego swojego lubińskiego mechanizmu, komu podziękuje, kogo odstawi. No sam jestem ciekaw przyszłości Filipa Starzyńskiego, czy on jeszcze dostanie jakiś, nie wiem, może roczny, może dwuletni, czy w ogóle dostanie kontrakt w Zagłębiu, chociaż kontrakt chyba dostał, bo chyba negocjują z tego, co mi wiadomo.
Tak, wejdę ci słowo, kontrakt jest negocjowany, natomiast na warunkach, jak zostało to ujęte, motywacyjnych, to znaczy możemy domniemywać, że w przypadku dostatecznej liczby na przykład liczb, wówczas Filip Starzyński będzie, nie wiem, zarabiał więcej.
To jest, myślę, że uczciwe rozwiązanie, tak mi się wydaje, bo wiadomo, że już też nie jest pierwszej młodości piłkarzem Filip Starzyński i tak no, wszystko się jakoś skłania ku temu, że naprawdę, mimo tego, że ta lista piłkarzy, którym kończą się kontrakty, którzy już pożegnali się z klubem i tak dalej, jest dość długa, no to czy powiemy, że któryś z nich był jakimś takim mega kluczowym zawodnikiem w tym sezonie, to chyba niekoniecznie, bo jednak ci, którzy odegrali poważniejsze, no okej, Diudis może być tak, może być tym piłkarzem, którego Zagłębie straci i był naprawdę kluczowy, ale z tego, co się mówi, no to on ma podpisać jednak ten nowy kontrakt, ale pozostali ci piłkarze no zostaną w klubie, tak, i oni dalej będą funkcjonować przy Waldemarze Fornaliku. No i domyślam się, że też klub jednak poczyni jakieś transfery, żeby jednak no, zanotować progres względem tego miejsca dziewiątego, na którym obecnie Zagłębie zakończyło ten sezon PKO Bank Polski Ekstraklasy, bo tak w ostatnich latach, no to kurczę, cały czas gdzieś w okolicach tego środka tabeli, 8. miejsce, 11, tam w tamtym sezonie 13 czy 12, Więc tu się też działo. I od takiego, no od tego sezonu powiedzmy, nawet nie wiem czy nie mistrzowskiego, to czy Zagłębie było chociaż raz w tej pierwszej szóstce, w pierwszej piątce, bo
2015-2016 za pierwszej kadencji Piotr.
okej, tak, to masz rację. I no kurczę, klub, który ma taką fajną akademię, który promuje młodych piłkarzy. Wiadomo, że od akademii do wyników pierwszego zespołu to jest jeszcze daleka droga, ale no, tak jak patrzycie na kluby, które są przed Zagłębiem i tak sobie, nie wiem, no Warta Poznań, Cracovia, czy chociażby Górnik Zabrze, no przecież to nie są kluby, które jak spojrzymy pozycja po pozycji, że mają, no nie wiem, na 11 miejsc w składzie, w 9 są zdecydowanie lepsi. No absolutnie, absolutnie tak nie jest, więc no, ja sam jestem ciekaw, jak jeszcze Waldemar Fornalik rozwinie poszczególnych piłkarzy, bo wydaje mi się, że jeszcze rezerwy u niektórych znajdzie.
Ja tak, panowie, zastanawiałem się, gdy ty, Paweł, udzielałeś swojej <laughs> wypowiedzi, kiedy Zagłębie miało taki sezon, gdy nie było bardzo dużej rewolucji. Kilka wzmocnień było w sezonie 18-19, to pamiętam akurat, bo wówczas pracowałem w klubie, ale wcześniej taki ostatni sezon, gdzie faktycznie nie było bardzo dużej podmianki, czy to w letnim oknie, czy jakiś korekt w zimowym, no to chyba sezon 14-15, 15-16, właśnie ten przełom, gdzie udało się wywalczyć puchary, zdobyć brązowy medal. To może być ewenement na skalę Zagłębia Lubin, że faktycznie nie będzie jakiejś bardzo dużej rewolucji, bo tak naprawdę to, o czym ty, Pawle, powiedziałeś, gdzieś jest, jeśli Dioudis faktycznie podpisze ten nowy kontrakt, jest szansa, że 11 zawodników, którzy w ostatnim czasie wybiegali w pierwszym składzie, pozostanie na kolejny sezon. Nie przypominam sobie takiej sytuacji. W dodatku, jeśli teraz po tej kontuzji złamanego nosa wróci Luis Mata, być może będzie w stanie rywalizować o miejsce w składzie, to tak naprawdę, nie wiem, myślę, że 2-3 pozycje, 2-3 wzmocnienia i podniesienie rywalizacji to jest wszystko, na czym powinno się Zagłębie skupić, bo to nawet w sumie, o czym rozmawialiśmy w naszym redakcyjnym gronie, podpisanie nowego kontraktu z Dioudisem i wykupienie Kurminowskiego, jeśli oczywiście obaj będą zdrowi, to jest zrobienie 70% pracy w tym oknie transferowym letnim. I teraz tak naprawdę to zadanie nie będzie jakoś, myślę, bardzo trudne, ale faktycznie jest szansa na to, żeby wzmocnić Zagłębie, może nie, że niewielkim kosztem, ale też, żeby nie musi klub się jakoś bardzo żyłować i znowu tworzyć jakichś kominów albo też pozyskiwać tabuna piłkarzy, bo faktycznie ten szkielet, ta baza do tego, żeby zbudować coś dobrego w nowym sezonie jest.
Rzeczywiście, Paweł, tak jak mówisz, ten kapitał związany ze spokojem, który najprawdopodobniej się szykuje w letnim okienku transferowym, może być duży, niespotykany na skalę Zagłębia Lubin. To był 42. odcinek podcastu MKSTalk, w którym rozmawialiśmy na temat miedziowych w sezonie 2022-2023. Razem z wami byli Filip Trokielewicz, Paweł Junory oraz Paweł Gołaszewski, dziennikarz tygodnika Piłka Nożna. Do usłyszenia. Cześć.
Trzymajcie się, cześć.
mkszaglebie.pl. To my, wierni kibice.